Senegal w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku odzyskał niepodległość. Ale czy jest naprawdę wolnym krajem? Żyją tu dzieci niewolnicy, które zmuszane są do pracy i do tego, aby chodzić do szkół religijnych. Czy tak wychowuje się wolnych ludzi w wolnym kraju?
Szkoły koraniczne w Senegalu mają wielowiekową tradycję. Te najbardziej renomowane mieszczą się przy meczetach. Jest także sporo nowoczesnych, drogich placówek, w których uczniowie zdobywają także wiedzę ogólną. Jednak właściwie każdy może założyć własną darę i prowadzić ją nawet w najgorszych warunkach. Przeważnie są one darmowe, co powoduje, że najbiedniejsze rodziny z chęcią wysyłają do nich swoje dzieci. Według Human Rights Watch około stu tysięcy uczniów szkół koranicznych skazanych jest na koszmarne warunki życia i zmuszanych do żebrania oraz pracy. To właśnie takim dzieciom niesie pomoc organizacja Maison de la Gare.
Hi, Dominica. How are you?
Każdego dnia nawet kilkaset dzieci przychodzi tu, by skorzystać z darmowych posiłków, lekcji czytania, pisania, obsługi komputera i nauki języków. Chłopcy mają tu również dostęp do szkoleń zawodowych oraz do aktywności sportowych i artystycznych.
What are the most popular reasons for the boys to
Jakie są najczęstsze powody skłaniające dzieci do spania
Okay,
on the
na ulicy?
um, some of these marabouts are
streets in the night?
Część marabutów wyzyskuje uczniów, wyznacza im konkretne sumy, a jeśli oni tej kwoty nie przyniosą, biją ich.
exploiting the boy because they fix them about money. If they don't bring it, they will beat them. And that will be so hard, beating them until they get wounds in the body.
Biją ich aż do krwi. Dlatego czasem chłopcy nie chcą wrócić do dar bez tych pieniędzy.
But uh, sometimes boys don't want to go back to the daaras without this money.